Jak traktować odsetki od pożyczki? Naliczone, ale nie zapłacone. Tu pojawia się bardzo istotne zagadnienie. Czy odsetki, które zostały naliczone na rzecz wspólnika, ale nie zostały wypłacone, a następnie zostały objęte konwersją, wywołują skutki podatkowe po stronie spółki? Po stronie spółki. Odsetki, podobnie jak kapitał pożyczki, są częścią wniesionej wierzytelności. Jeśli odsetki zostały wcześniej zarachowane jako koszt podatkowy, np. na zasadzie memoriałowej, to w momencie konwersji nie ma obowiązku ponownego ich rozpoznania jako kosztu. Są już ujęte. Nie powstaje po stronie spółki przychód, nawet jeśli odsetki nie zostały zapłacone. Ale uwaga! Jeśli odsetki nie były jeszcze zaliczone do kosztów uzyskania przychodu, np. z powodu ograniczeń z artykułu 16 ust. 1 punkt 11 lub 13 ustawy o CIT, to ich konwersja nie daje już podstawy do ujęcia ich jako kosztów. Koszt może być rozpoznany jedynie w sytuacji, gdy odsetki zostały faktycznie poniesione lub ujęte zgodnie z przepisami. Wspomniany przeze mnie przepis stanowi, że wyjątkowo za koszty uzyskania przychodów uznaje się skapitalizowane odsetki, czyli doliczone do kapitału zgodnie z przepisami o rachunkowości. Co to oznacza w praktyce? Sama należność odsetkowa, nawet jeśli została naliczona na przykład księgowo, nie może być kosztem podatkowym, dopóki nie zostanie faktycznie zapłacona lub skapitalizowana. To tak zwana zasada kasowa dotycząca odsetek. Wyjątek od ogólnej zasady memoriałowej w podatku dochodowym od osób prawnych. Jeśli zatem spółka naliczy odsetki od pożyczki wspólnika, ale ich nie zapłaci, nie ma prawa ich ująć jako koszt podatkowy, chyba że skapitalizuje je formalnie do kwoty pożyczki. Warto zauważyć, że podatek VAT również ma swoje konsekwencje w tej operacji, zwłaszcza gdy wspólnikowi przysługuje wierzytelność wynikająca z transakcji opodatkowanej VAT, na przykład z tytułu usług świadczonych na rzecz spółki. W takim przypadku wierzytelność obejmuje VAT należny, który wspólnik już rozliczył w deklaracji VAT. Jednak przy konwersji cała wartość wierzytelności, czyli netto plus VAT, traktowana jest jako przychód z aportu. To może prowadzić do niekorzystnej sytuacji, w której wspólnik ponosi podatek dochodowy od wartości podatku VAT, który już wcześniej zapłacił do urzędu.